Apel poległych w sto czwartą rocznicę odzyskania niepodległości przez Polskę. My, synowie i ziemi, synowie i córki ziemi tykocińskiej, zgromadzeni przy pomniku Orła Białego w sto czwartą rocznicę zmartwychwstania Polski, wzywamy was, poległych w obronie jej wolności. Was, którzy wiernie służyliście Bogu i Ojczyźnie i tę służbę okupiliście daniną życia. Wzywamy was z wszystkich pól bitewnych, począwszy od czasów Piastów, poprzez wieki Jagiellonów, czasy Rzeczpospolitej Obojga Narodów, aż po dziś dzień. Wzywamy też was z wszystkich kaźni i zsyłek, z wszystkich miejsc uświęconych waszą krwią niewinną. Stańcie do apelu! Wzywamy was, rodacy, którzy otworzyliście nam drogę do niepodległości. Żołnierze insurekcji kościuszkowskiej polegli pod Racławicami, Maciejowicami, was, obrońcy Warszawy i ofiary rzezi Pragi. Wzywamy was, żołnierze Legionów Polskich generała Dąbrowskiego, którzy na obcej ziemi pokazaliście światu, że jeszcze Polska nie zginęła. Was, żołnierze Napoleona i księcia Józefa Poniatowskiego. Was, żołnierze z hiszpańskich wąwozów i włoskich twierdz. Was, zmarłych w śniegach Rosji w tysiąc osiemset dwunastym roku. Wzywamy was, spiskowcy nocy listopadowej tysiąc osiemset trzydziestego roku. Żołnierze polegli pod Stoczkiem, Wawrem, w Olszynce Grochowskiej i pod Ostrołęką. Żołnierze Chłopickiego, Skrzyneckiego, Dwernickiego. Wzywamy was, żołnierze Krwawego Powstania z tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Żołnierze z Puszcz Podlaskich i Litewskich. Żołnierze z oddziałów Walerego Wróblewskiego, księdza Mackiewicza, Zygmunta Sierakowskiego, Konstantego Kalinowskiego, księdza Brzuski i setek pomniejszych formacji. Stańcie do apelu! Wzywamy was, bezimienni żołnierze pierwszej wojny światowej, wcieleni przemocą do trzech zaborczych armii. Wzywamy was, którzy polegliście u progu niepodległej Polski, nie ujrzawszy jutrzenki wolności na wszystkich frontach wojny. Stańcie do apelu!
Wzywamy was, żołnierze Polskiego Czynu Niepodległościowego, legioniści brygadiera Józefa Piłsudskiego, żołnierze polskich korpusów w Rosji, żołnierze Hallera na francuskiej ziemi. Wzywamy was, obrońcy Wilna i bohaterskie dzieci Lwowa. Wzywamy was, żołnierze, których mogiły usiały polską ziemię w wojnie tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Wzywamy was, powstańcy Śląska i Wielkopolski, wy, którzy oddaliście życie w obronie całości granic naszej ojczyzny. Wzywamy was z pól bitewnych i miejsc w Polsce i na świecie, gdziekolwiek złożone są wasze kości. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
Wzywamy was, nasi przodkowie, dziadowie i ojcowie, którzy spoczywacie na tykocińskim cmentarzu i w jakimkolwiek innym miejscu na ziemi. Wzywamy was, nasi ziomkowie, ze wszystkich powstań i bitew ponadwiekowej, wiego, ponadwiekowej niewoli. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
Wzywamy was, żołnierze Polskiej Organizacji Wojskowej w Tykocinie. Władysława Maliszewskiego, komendanta na miasto Tykocin. Pawła Dąbrowskiego z Sanik, zastępcę komendanta. Józefa Polaka z Siekierk, komendanta obwodu P O W. Edwarda Andruszkiewicza, Stanisława Andruszkiewicza, Mieczysława Baczewskiego, Stefana Baczewskiego, Boles- Bolesława Bezlera, Edwarda Barszczewskiego, Franciszka Borowskiego, Bronisława Dąbrowskiego, Pawła Dąbrowskiego, Mieczysława Jackowskiego, Władysława Jackowskiego z Sanik, Jana Korpaczewskiego, Jana Korzyńskiego z Kiermus, Marię Kurzynę, Romana Olszewskiego, Tymoteusza Osowskiego, Franciszka Rodowicza, Konstantego Perkowskiego, Karola Pilisa, Mariana Pogorzelskiego, Edwarda Polaka, Bronisława Rakowicza, Stanisława Rzędziana, Sawickiego z Sawina, Kazimierza Smugarzewskiego, Romualda Sienkiewicza, Adama Śliwonika z Popowlan, Szczepana Tercjaka, Stanisława Trypucia, Woroszyłę z Leśnik, Bronisława Wysockiego, Dominika Chlebowicza z Popowlan. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Wzywamy was wszystkich, którzy w jakikolwiek sposób walczyliście o niepodległą i suwerenną Polskę, obrońców ojczyzny z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, żołnierzy podziemia niepodległościowego, Armii Krajowej, Narodowych Sił Zbrojnych, Batalionów Chłopskich, żołnierzy Wojska Polskiego na Zachodzie, obrońców Francji, żołnierzy generała Andersa, pierwszej i drugiej Armii Wojska Polskiego, zdobywców Monte Cassino, zwycięskich pilotów polskich dywizjonów broniących Anglii, pancerniaków Maczka i powstańców warszawskich, żołnierzy marynarki wojennej na wszystkich morzach i oceanach świata, wszystkich sił polskich. Wzywamy wa- was, ofiary represji stalinowskich i stanu wojennego, żołnierzy misji zagranicznych i wszystkich, którzy walcząc o Pols- którzy walcząc o Polskę i życie bliźnich oddali najcenniejszy dar – życie. Wzywamy i was, których imiona przemilczane przez dziesięciolecia okrył mrok niepamięci. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
Za moment pod pomnikiem Orła Białego nastąpi złożenie hołdu bohaterom. Symbolem tego będą złożone wieńce oraz kwiaty. Bardzo proszę o złożenie kwiatów.